Cześć, z tej strony LukaToni. Chciałem Wam dzisiaj przedstawić kosteczkę, jaką dostałem od Benka Radom z okazji 1000 subów. Benek postanowił wysłać dla 10 osób taką kosteczkę, aby uczcić te wszystkie subskrypcje, za co mu serdecznie dziękuję, że akurat mi się to trafiło. Kosteczka Rapid Thunder, kategoria F2, kaliber 18, 100 strzałów, pół kilo samego neku. No, około 10 sekund ma trwać ta zabawa. Tutaj macie dla siebie numer partii. Muszę przyznać, że sam jako tako jeszcze żadnej kostki hukowej nie miałem. Jestem jej bardzo ciekaw. Może akurat tak się <laughs> złoży, że zakocham się w tej tematyce, bo jak dotąd to same efekty. Kostka posiada, no co o czym nie wspomniałem, dwa ląty, podstawa i zapas, także bardzo fajnie. No i co? I zapraszam Was na strzelanko. Ja pierdolę. O ludzie. O ludzie. No muszę przyznać, że czegoś takiego jeszcze chyba nie przeżyłem. Kostka jest wyśmienita. Ceny co prawda nie znam jeszcze, ale na pewno sobie sprawdzę. Jeżeli uda się trafić jakąś promkę, to jak najbardziej trzeba będzie ją zakupić. Dzięki Beniu jeszcze raz za możliwość wzięcia udziału. Pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia.